Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death, the good God. Let me give you my life. Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your light.
Hej, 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 witam was w kolejnym odcinku, już trzecim z gry Dying Light. Musimy włączyć prąd w rozdzielni, więc tam się udamy w tym momencie. Dobra, to jest w tamtą stronę. No to przebiegnijmy się. Kurde, powoli się ciemno zaczyna robić. O, nie. Dobra. Dobra, chyba jesteśmy na miejscu. Tutaj. O fuck. Co to jest? Ja pierdzielę. Odsuń się. O, ja pierdzielę, co to jest? Come on. Naprawdę? O, dobra, mam pomysł, ale nie wiem, czy zadziała. No, idź tam, idź tam, grubasie, idź. Kurde, jeszcze jedno muszę rzucić. No idź, idź tam szybciutko. Kurde, wykorzystam wszystkie petardy. Dobra, teraz. Dobra, i odsuńmy się szybko, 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 szybko. O, o, trochę to... On żyje jeszcze, no nie mogę po prostu. No, przywalił mi, no co za... Co za koleś. Nie wierzę w to po prostu. Dobra, gazrurka. Dobra, spróbujmy to otworzyć. Może tu się... Tu może coś znajdziemy przydatnego. Gazrurka i kawa. Dobra. Gdzie on jest?
Skakuj, skakuj. Kurde, co za mięśniak. Masakra. O, dobra, zginął. A ciebie to się już mniej boję. Dobra, przeszukajmy. Co za wielki paskudnik, no ja po prostu nie wierzę w to. O! To się nam przyda. Dobra, nie mamy miejsca w ekwipunku już. Dobra, to możemy przeszukać. Włączmy latarkę, bo trochę tutaj jest ciemno. Kurde, nie mamy miejsca już. Dobra, tu mamy jakiś zamek do otwarcia. O, bezbłędnie. Co tu mamy? Kawę. Dobra. Dobra, udało nam się. Użyj.
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie?
Elektrykę zostaw mnie, okej? Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy. Będziesz tam musiał spędzić noc.
No, co za szybki zombiak. Bij go, bij go. O kurde. Dobra, nie żyje. Naprawmy tą broń. Chyba że już nie możemy. Chyba nie możemy. Nie wiem, które... Dobra, tego nie możemy sobie, to rozmontujemy. Okej. Weźmiemy sobie rurę wodociągową.
Tak, to jest to. Dobra, to musimy wrócić do schroniska. Okej. To tak się przebiegnijmy szybko, żeby nas... O Jezu, 200 metrów prawie. Biegnij, biegnij, biegnij. Biegnijmy, bo już prawie jest noc. Jak tak nas zastaną w nocy, to będziemy mieć przerypane. Dobra. Dobra, otwórzmy to. Jeszcze tak na szybkiego. O kurde. Dobra, udało nam się. Co tu mamy? Gazrurkę i kawę. Dobra, fajnie. Dobra, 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 biegnijmy, biegnijmy. Nie zastanawiajmy się, co mamy robić. No, skacz. <clears throat> Dobra. O, tu mamy jeszcze jakieś surowce. Plastik. Dobra, dobra, dobra. Dobra, spróbujmy tędy. I tędy. No, złap się. Czemu on się nie złapał? Dobra, przeskoczmy. Dobra, biegnijmy już tam do końca. Dobra. Dobra, jesteśmy w bezpiecznej strefie, więc mamy już spokój. O kurde. Co to było?
Co to kurde było? Doktorze, tu KL Crane.
Crane! Jak mogę ci pomóc?
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
Niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
Okej, dam znać. No nie ma sprawy. Dobra. Co tu mamy? Aha, skrytkę tu mamy. Dobra, zobaczmy, czy mamy jakieś umiejętności do wydania. Nie mamy nic. Co tu możemy zrobić? O, koktajle Mołotowa możemy zrobić. To się na pewno nam kiedyś przyda. To dobra, tylko jednego zróbmy. Dobra. Dobra, musimy się przespać, tak? Dobra, to prześpijmy się do rana. Zobaczymy, co będzie nas czekało rano.
Crane, nie śpisz?
Spike, co się dzieje?
Stało się coś niedobrego. Musimy pogadać.
Dobra, daj mi chwilę.
Dobra, skończyliśmy prolog właśnie w tym momencie. Możemy zagrać sobie na multi, ale tego nie zrobię, bo chcę tylko przejść wam fabułę. Dobra, możemy to zamknąć. Okej. Musimy pomówić ze Spike'iem. O, tu coś jest. Ale niestety nie mamy już miejsca. Dobra, nie mamy miejsca, więc musimy porozmawiać ze Spike'iem. Dobra. Dobra, przebiegnijmy się tak szybciutko, bo tu za dużo tych zombiaków. Dobra. Hop. Dobra, jesteśmy. Bateryjki. O, tu mamy jakieś coś do otworzenia. O! Dobra, chyba za bardzo. Dobra. Otwórzmy. Co tu mamy? Kawę. Ale nie mamy miejsca w ekwipunku. Ale możemy rozmontować sobie nogę od stołu. Bo ona nam nie będzie potrzebna i weźmiemy sobie gazrurkę. To nam się na pewno bardziej sprzyda kiedyś. Dobra. Dobra, tu mamy zombiaka. O nie. Spróbujemy go zabić. Dobra, przeszukajmy. Zawsze to jakieś pieniążki. Dobra, musimy naprawić naszą broń.
Dobra, biegnijmy, biegnijmy, nie rozglądajmy się, bo to... Co tu mamy? Nie wiem. Ale mniejsza z tym. Dobra, coś tutaj jest. O, sznurek. Spokojnie. Da się tędy jakoś. Tak, niezauważonym. Dobra. Chyba jednak nie. Trochę ich tu za dużo. Ale spróbujemy użyć koktajla. No, tylko jednego spaliłem. O nie, jest drugi. Dobra, podpalił się. Fajnie. Dobra. Dobra. Dobra, jesteśmy na górze. Dobra, jesteśmy w bezpiecznej strefie, wreszcie.
Trzymaj się z daleka od ludzi Raisa. Będą strzelać, gdy tylko cię zauważą. Wypatruj zawsze kolorowego dymu. To oznacza zrzut.
Aha, dobra, okej. Dobra, musimy porozmawiać ze Spike'iem.
Spike, co jest?
Crane, na początek świetnie się spisałeś. Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie. A na start masz latarkę UV i tego pilota. Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne?
Jasne.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Szlak by. Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Okej. Ciekawe, czy wreszcie spotkam się z Breckenem.
Dobra. Dobra, to chyba musimy wrócić do wieży. Mhm. O, wskakuj, wskakuj. Dobra. Teraz tutaj.
Dobra, dobra, wyżej, wyżej. Dobra, jesteśmy na miejscu.
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Dobra, przeszukajmy to jeszcze. Co tu mamy? Chemikalia i kawę. A dobra, no to jesteśmy w miarę blisko. Dobra, dobra, jesteśmy na miejscu. Musimy spotkać się z Breckenem. Okej.
Sytuacja się pogarsza. Czy przetrwamy?
Dobra. Do windy.
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła się fiaskiem. Jade zwołała spotkanie w wieży.
Dobra, to już wiemy.
Crane. Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą. Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz? Na litość boską.
No łapę, łapę.
Ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie. Okej, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie. Brecken? Lena? Może ty do niego przemówisz?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł. Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się...
Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy. A Lena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
A szlag. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz. Ruszaj, Crane.
Jade, masz chwilę?
Pewnie. Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
No, dobra.
Wiesz, jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać. Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki. Poszło tego w cholerę. Zapasy skończyły się dawno temu.
Tak, to prawda. Skąd to wiesz?
Co mogę dla ciebie zrobić, Leno?
Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jego matka cierpiała na padaczkę i on co miesiąc przychodził po jej leki. Kobieta nie żyje od 2 lat, ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy. Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem, skąd jeszcze moglibyśmy je wziąć. Gazi mieszka pod estakadą. A, i nie wspominaj mu o śmierci matki. Nie zrozumie tego.
No okej, to jest zrozumiałe. Dobra. <clears throat> Dobra, no to zjedziemy sobie windą.
Ponieważ większość biegaczy jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami, czyli między innymi mną. Mamy ruszyć do następnego zrzutu, który ma mieć miejsce.
Dobra. Dobra. To gdzie teraz?
Minęły już 3 miesiące. Kiedy zamierzają nas wypuścić?
Dobra, ale skontaktuj się z grę. To już w przyszłym odcinku. Ja się z wami żegnam i do rychłego zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.